I jeśli się seria będzie wam podobała, to będę ją nagrywał. I będzie częściej oczywiście. A teraz jesteśmy w North Yankton dziewięć lat temu. Przed wydarzeniami, które dopiero będą się dziać. Więc tak. Nie jestem energiczny, ponieważ jestem chory, więc jest tragedia.
Listen up.
Dawajcie, chodźcie do zaplecza. Zapraszam na zaplecze. Moi drodzy, dostaniecie darmowe robuxy, jak tam wyjdziecie. O, i łatwo. Okej. Okay. Wiesz, kontakty, detonacja. Okej. Okay. Tak serię to potraktować tak na luzie, sobie pogadać. Tak o. O, w ogóle wam powiem, byłem w kinie na F NAF Movie dwa. Zarąbisty film, podoba mi się. Po prostu fajne tam takie były easter eggi, że się spodobało mi i no. Czekam na trójkę, na trójkę, która ma się pojawić w dwa tysiące dwudziestym siódmym bodajże. A teraz słuchał mnie ochroniarz. O ty.
Things every day. How about you make sure
Aha, kultowa, kultowa ta linia głosowa. Właśnie ochroniliśmy Michaela jako Trevor. Robimy napad z Bradem dodatkowo. Bo Franklin to wtedy jeszcze chyba do szkoły chodził, więc no. Że mam do was po prostu takie pytania. Że czy wolicie, jakbym tutaj s-, jakbym skipował wam drogę do danych miejsc, coś w tym stylu? Na przykład od ilu kilometrów w górę mam wam skipować? Czy wszystkie drogi mam wam skipować? Czy też nie? Bo chciałem to wiedzieć. A teraz musimy tutaj porozstrzeliwać tych panów policjantów. O ty! Masz. Okej. Mogę się na Michaela przełączać, ale nie potrzebuję. Albo zobaczmy.
Okej. Myślę, że to ostatnie posiłki już były. Dobra, dobra. Mam akurat vibe'a takiego na G T A pięć. Więc fajnie by było, jakby się seria przyjęła. Ja postaram się robić tak maksymalnie czterdziestominutowe odcinki.
Against the glass. You see that? Yeah, you're a real stout.
Hmm. Aha. No. Trevor się nie pierdziel. O nie! Kierowca nam umarł, ale dobra. Michael wkracza. Stery i rozwala tą policję. Ech. No cóż. W ogóle, czy ja mogę zjechać se tu?
We move quick, we can beat the train. We're getting there.
Czy tak średnio?
Man, I'll believe in this bird when I... The snow's too deep, you dick!
O!
Coming our way! Be cool.
Ponoć tu był gdzieś jakiś kosmita pod tym.
Say there's a chopper, there's a chopper.
Nie? Czy tak było? Ja już jechałem w kierunku trasy. Hmm. Dostali. I tak.
You guys all right? Fuck. Come on. Ditch the car, all right? We
Aha, więc to będzie.
Hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on.
Aha.
Where the fuck's the chopper? Around back.
No.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get...
Brad właśnie ochronił Trevora przed śmiercią.
Oh, Jesus.
I to nawet nie wiedząc.
T, you gotta get out of here. I ain't gonna leave you, Mikey. Go! God, I'm not gonna be... Fucking gonna bleed out.
On dostał w ogóle? Nie wygląda, jakby dostał. Ja pierdzielę, trzeba uciekać stąd. O. Aha.
Fucking stay back. You come near me, he's fucking dead. Stay back.
I atakują. Ale Trevorowi się chyba udało uciec. Więc tyle wiemy. Ale jak z resztą? Aha.
Was not always a good husband, not always a good citizen.
Michael Tony.
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified because of thieves.
Hm.
Should not
Rockstar Games Presents.
we are born in sin.
Oj. Heh. No. Więc kto tam leży? Pewnie pusty grób to jest.
But we know that you will show mercy to our
Po prostu oni myślą, że on nie żyje, ale jest rzeczywistość inna. Grand Theft Auto pięć, pięć, V. O!
Your son, James. He's a good kid.
Good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Hm. Aha.
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Hm.
I robbed banks. I ran whores, smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took 'em.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road.
Hm.
Big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Terapia. <clears throat>
Oh, well, I think that's all we have time for.
Michael chodzi na terapię.
The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Mhm.
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Zaczynamy.
Hmm. Michael
That's just how you feel.
Michael spotka jakiegoś...
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Aha.
They buried it under the sand, fool. Another brilliant production.
Tutaj mamy ciekawych kwiatków.
Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie.
Hmm.
Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
A to jest nasza trzecia główna postać.
See, what you don't realize this shit is legit business.
Czyli Franklin.
Oh yeah, I forgot, huh? four oh one k's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood.
Hm.
I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what?
Franklin się kłóci z ziomkiem.
Gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie.
Z Lamarem.
Right here, your boy Simeon wasn't bullshit.
Get your ass.
I robią misję dla
Your ass, fool. Always trying to boss on.
Simeona chyba.
Oh, come on.
Jesteśmy. Rozpoczynamy.
Damn.
Dobra, co ty, Lamar, się skradasz tu?
Yeah.
Po co się skradać?
I know this shit paid for with bad
Nadupcamy, a nie.
Was old choosy motherfucker. Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Hm.
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Mm.
Oh, it's like that, nigga?
Chwila. Cicho mi tu.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
All right.
Zaraz go wyścigniemy.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to...
O, i Franklin ma umiejętność specjalną, gdzie może tak
Homie, man. But
spowalniać. Dobra, dostał Lamar tam trochę.
it's some money to be made.
So him and
Okej.
Tanya can smoke crack in peace?
homie. I'm good.
Dobra, jedziemy.
Nigga and do some time over nickels and dimes? I stick
Tutaj.
repos, dog.
Ja nie mogę. Ło!
Whatever
Okej, tu teraz.
you say.
Przez kosmitów tu.
Oh, we filming shit.
Okej, tutaj. Ciężarówka zeskryptowana.
Huh.
Teraz lewo. Prawo. I gdzie teraz? Bo nie wiem.
Slow ass should be asking getting I get here soon.
Ło! Ja cię kręcę. O, ale mnie ścignął teraz. Okej. Dobra, trzeba przyspieszamy. Co ty się tu zatrzymujesz, ty?
Hey, I come at you from the shoulder, homie.
Nie ma co się zatrzymywać. Jedziemy.
I've been faster than your lanky ass since kindergarten, homie. Hey, open up, homie. Give me some room.
Dobra, teraz w prawo. Prawo. Lewo. Teraz w prawo. Głos.
Keep up, homie.
W lewo.
Hey, screw you too, homie.
Prawo. I chyba to jest ten garaż, ta? Ta. Dobrze pamiętałem.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Hm.
You sure that joke works, dog?
Ten tekst jest słaby.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
O nie, policja.
This ass.
Ma przewalone. Kuź. Zamknął się ten garaż tam. Niestety. Jak to garaż? Dobra. Ten jest posterunek, więc nie. Okej. Tu. Bęk. Dobra, policja nie może mnie tu wykryć. No i wykryli co. No.
Aha, mogę się schylać. No zostawcie mnie, tę policję głupie. Nic nie zrobiłem, macie mnie zostawić, rozumiecie? No. Jeszcze helikopter. Hmm. Ciekawe. Dobra, tu. Wow!
Man, sorry about that.
Oj, potrąciłem. Dobra. No powinna mnie ta policja zgubić już. Kuźwa, nie... Nie przy tym. Tam, gdzie pojazdy konfiskują. Okej. Wow, wow, wow. Patrz. Wow. Dobra, jest. Trzeba do salonu starszy z powrotem. Auto. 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 Ale to był drift fajny teraz. Jezu! A mogę w szybę się wrąbać? Kurde, nie. Nie mogę. Ale jest. O, tego pampra mam na tym. Na logo. Swoim. Na awatarze.
I don't care.
O.
You are a racist and I don't.
Proszę.
I will not sell you this car.
Hmm.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
Hmm.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a like this.
Hmm.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him?
Nie wiem, czy wiecie, kto to jest, ale ja dobrze wiem.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand.
Bo nie wiem, czy mogę mówić, bo może ktoś nie zna fabuły,
Money isn't an issue.
My wife real Romanian gonna get all this for money, watch
więc...
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
Okej.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you
I mamy swój samochód. Dawaj, Lamar. Szybciej! Ale nuta. Ale prawa mi tu wywali, więc lepiej nie.
Option. It's so
Albo w sumie chrzanić.
This chump, man. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas eye.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all her ass, nigga, she got ass.
Prawa to prawa.
She grown.
Wywalone.
She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
I tak nie mam zarabiania, więc co mi to tam zmienia?
She more like obsessed with sex, nigga.
Oh, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Okej.
Man, shit, it's good to be home.
A i mamy to.
What's up? Can a low come in your crib?
<laughs> Czy to będzie to?
Fuck you, I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Wiem, co to będzie. Zaraz będzie taka fajna linia.
Better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
<laughs> Tak. O! Mogę teraz do salonu fryzjerskiego iść.
<laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing.
Możecie pisać w komentarzu, jak możemy zmienić bohaterów.
Phone boy, don't goddamn freeloader.
Zmienić włosy, brodę i tak dalej. Będę czytał. Więc Frank coś tu robi. Czy to jest Colored Greens? O, o, o. Carol Greens. Johnny Jin Jin. Łapie po o o. Carol Greens. O, dobra. Więc to by było na tyle. To był odcinek pilotażowy. Jak będzie się wam podobała seria, to lecimy od razu z kolejnym odcinkiem. Ustawmy tak osiem łapek, to jest próg, który musicie, musicie wbić, żeby był kolejny odcinek. Więc to tyle. Cześć.